Wszystkich, bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Jest przepiękna pogoda wiosenna. Wczoraj było cieplutko, ale z racji na moją lekką kontuzję. Ostatnio mówiłam o tym na Instagramie, grałam sobie w piłkę ręczną i jakoś źle stanęłam i coś mi poszło. Wylądowałam na sorze. Na szczęście RTG wyszło czyściutkie, także nic nie ma, więc pewnie się po prostu mocno gdzieś naciągnęłam. Albo kotka mogła po prostu mi wypaść i wpaść w to samo miejsce, bo taka opcja też mogłaby być. Natomiast jesteśmy dzisiaj, jest piękna pogoda, i mam chęć wsiąść strasznie na pokerkę i dzisiaj to zrobimy. Jest ona Kasiunia, moja kochana, która zawsze mi towarzyszy dzielnie i nagrywa, nie? Ostatnio jest też Jula. Jula ma dzisiaj trochę pracy do zrobienia, więc nie wiem, czy wsiądzie, ale też jest. No i korzystamy z tej pięknej pogody, ale jest przyjemnie, no. Pokerek tutaj zajada trawkę pierwszą. Idziemy się czyścić, i chyba wsiądziemy na placu w ogóle. To będzie nasza pierwsza jazda. Na placu w tym roku. Mam nadzieję, że jest w miarę sucho. O Jezu, jak tam biega konik. Nie wiem, czy widać. Ale szaleje. Ojej, ojej. Pały. Tam też biegają. Oj tam biegają. I tu biegają. Zobaczcie, jak ona jest urocza dziewczyna. <dzisz> I pokerek. Chodź, idziemy. O, ale, dobra, trawka u matko. Jaka trawka, pyszna. O, zobacz, jest też ściurek która była u fryzjera i jest ogolona. Nie? To super. I od razu mniej psa. No dobra. Chwila na trawkę jest. Jest przepiękna pogoda, więc korzystajmy. Wiedzę, dziewczynko, ci pokerka na dworze. Proszę bardzo, Kasia już zaczęła, umyła młonuszkę moją cała w błocie, zaciekon no ładnie wygląda, przecież to już jest, no, koń pierwsza klasa, no pięknie, w ogóle jest taka super pogoda, że trzeba z niej skorzystać dzisiaj. Pogarnie był kilka dni czasany. <śmiech> <śmiech> Nie widać. <laughs> Nie, ani nie trochę. Ten kurs leci i włosy wszystkie. Nie. Bo nie wcale, wcale, nie trochę. Sześć! Moja kochana! Powiedz mi, dlaczego ciebie tak ostatnio mało w filmach? Tłumacz się tu dla widzów. Tu miałam tak zajęcia, że nie mogliśmy się zgrać za bardzo. Mhm, uh mhm. -huh, uh -huh. A teraz... Teraz co? Teraz coś się zmieni też. Zmieni się? Chcesz zdradzać czy jeszcze nie? Ja tak, będę miała mniej czasu. Jeszcze mniej czasu? Ja dla przyjaciółki? Zorganizować sobie jakieś dojazdy do stajni czy mm, uh -uh. ponieważ dostałam pracę oh, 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 moja w Julia. zawodzie. Dorasta! Wiosła, już straszne. I będzie jeszcze mniej Julii niż jest teraz. Znowu ja. będziemy przyjeżdżać razem do stajni. No teraz chyba, że no, jak przyjdziecie polej, to postaram się sobie po prostu ogarnąć transport, w sensie samochód sobie zorganizuje i I rano ja będziemy będę dojeżdżać albo przed... Wiesz, zawsze możemy na przykład rano jechać razem, później ja cię o do pracy, no. a ja lecę dalej, nie? No, też tak można zrobić, tylko że ja bym musiała wcześniej nie, żeby No ja wiem. Ja wiem, ja sobie zdaję z tego sprawę, moja kochana. Ale wie, że będzie cieplej i będzie gorąco, to nawet to nawet my wcześniej jeździłyśmy z samego rana, jak było po prostu takie temperatury, że się nie dało przeżyć. Będę miała na rano zmiany no to albo naprawdę z samego rana albo już po południu. Dzień też długo będzie. No Ale moja kochana dorasta, widzicie, mamy już 25 lat i musimy wkraczać w dorosłe życie. Musimy szukać pracy, musimy zarabiać pieniądze. Ja się cieszę się, bo to moja wymarzona plata. Ale z drugiej strony jest szybko, ja jeszcze chciałam pobyć dzieckiem. <gulia> Julia, Julia który, która mówi, <gulia> yy, mówi, że idzie do pracy głosem dzieciaczka. to no, jest po prostu takie ja, słodziutkie. Bo ja tak bardzo chciałam jeszcze A pobyć to dupa, wchodzi w dorosłość. Musiałam skorzystać z tej szansy, ponieważ nie mogłabym nie mieć, więc uważam, że. Od widzów. To jest dobra decyzja. Gratulacje. Dziękuję, Dziękuję bardzo. Widzowie, to jest wasza ręka jeszcze sam pokusiowi grzywkę. Mm, pięknie wyglądasz. la. Kasia tam walczy z sierścią. Pokusia. O Jezu, wszystko leci na mnie. O pokusie. Boże mam! Nie ja nie sądzę, że poleci wszystko. O matko mam to w nosie. O matko, pełno sierści leci. Misia, Ładnie, muszę nagrać, pokazać jak ładnie robisz. Tam się też gwiazdy czyszczą. Co? Krępuje się jak ja Mmm, ale zaczek ty ładnie to robisz. Się? <grywa> Nagrywamy dla Julii materiał na rokę. a ich chciała słychać na nowe Nie Julia tak się zesrała, że zaczęła w biegu je zdejmować. <grywa> Kasia, Kasia, a może opowiesz w ogóle twoją przygodę? Rzuć to do blogu i daj piosenkę, ale nie, nie nie mogę piosenki, ale mogę sama zaśpiewać. Damy stąd, Eli! no to daj. Jak ona śpiewa dupę? Luna, Kasia, w tamtą nie. Nie! Dawaj, dalej! Kasia, Kazia, jak to Januszka? Żyje? Matko! Ale mówiłam że tam nie! Ja się wyrzucę! Tylko że ruda pójdzie za nią! Że ruda też tam skończyła Ej, bez Bo to mnie na cię przeraziło ale na szczęście ruda się zatrzymała. Byłam pewne, że to jest... Ja od razu, ja od razu skończyłam nagrywanie i zaczęłam biec właśnie po rudą, żeby wiesz, bo ona tam nie zeszła. Ej, nie... <śmiennie> nie, nie bo to jest, wiesz, to jest taka adrenalina, że nagle kuźwa trzymasz i nie puszczasz. <śmiennie> to tak jak przy upadku jest tak, że tak. Się tak. Się jak coś się dzieje, nie puszczaj konia, nie? No, no. Ale to jest takie odruchowe, nad tym nie panujesz, po prostu zaciskasz wszystkie mięśnie i jakby ktoś mówi, jak spadasz, to pójść wodzę, ale to tak wcale nie działa. Nie, bo nie jesteś w stanie tego kontrolować. No. A nie, nie, Dziękuje, Kasia, nie tak Dziękuję, Kasia, się tak Mamy teraz dziurki w kołanie. No, trochę jak się polało przy nagrywaniu tej rolki. Ja nie wiem, Jule, jak. Nie, nie, nie wiem, płacisz się za odszkodowanie. No. A w ogóle nie pokazałam wam, że moja paka zmieniła miejsce. Teraz stoi jakby z tej strony, nie z tamtej, tylko z tej i w sumie fajnie, bo jakby światło pada tutaj wprost na moją pakę, i od razu stała się taka jaśniejsza. Także mega się cieszę, że w sumie zmieniła miejsce. I co, i tyle. No idę zakładać kask i buty i idę się uważać po i wsiadamy. Kasia, specjalnie dla ciebie mam skin help z CBD. To jest produkt specjalny na obtarcia. Możesz tego użyć. A jak ja to no, zrobić? No, dać sobie, no, ten, no, taki, taki, no taki żelik. Czyli dziurkę. <noise> tak słucham. Cię. Możemy wziąć do domu, jak chcesz. Nie mam nic do Co tam, Plusia? A, ty ciasteczko chcesz? Proszę. Czekaj, to małe ci tam. O, nie trafiłam. Sorry. Jednak się zesrała? No. No, to, teraz. No. Koniki przyniosłam wam. Małe co nieco. Zjadaj. Ruda, proszę. Lubię takie no, wiosenne to, to. dni. <grywa> I mój Zdecydowałam dzisiaj, że jeździmy bez podkładki, bo konsultowałam się z panem Dariuszem z Dafmaga i stwierdziliśmy, mhm. że e, musimy spróbować bez podkładki, bo coś mi nie pasowało. E, jak ostatnio jeździłam z podkładką, więc prawdopodobnie to był po prostu problem podkładki. I dzisiaj sobie po prostu spróbujemy bez, chociaż kurde, są podkładką tak mi się podoba ten koń. No ale zobaczymy, najwyżej zmienimy trochę siodło pod e, podkładkę, jak bardzo będę ją chciała, no ale na razie wsiądziemy sobie bez. Nim przejdziemy dalej, chciałabym Wam jeszcze pokazać paczuszkę z nową kolekcją świąteczną wielkanocną od końskiej cukierenki. Zaraz przekonamy się, co cukierenka... W tym roku wymyśliła, jeśli chodzi o ciasteczka wielkanocne plus. Jest tutaj jeszcze jeden prezencik dla pokerskiego, także otwórzmy i przekonajmy się. Przed tobą nowa kolekcja na zbliżającą się Wielkanoc oraz upragnioną przez koniarzy wiosnę. Zdecydowanie będziemy testować i robić fotki pewnie jakieś wielkanocne. Zobaczymy. Tutaj jest coś, co otworzymy sobie na sam koniec. Przejdźmy sobie do kolekcji wielkanocnej i wiosennej. Tutaj mam. Uuu, to jest chyba naprawdę duży zapach. Słuchajcie, dobra, może o zrobię tak, żebyście też coś widzieli. Jest tu naprawdę mnóstwo rzeczy, także uwaga. W pierwszej kolejności mamy kolekcja, zdecydowanie ta Wielkanocna. Znajdziemy, uwaga, kurczaczka takiego Donacika pięknego. Zobaczcie, jaki słodki kurczacz. O, z jajeczkami. O, matko, jakie to jest wszystko urocze. To jest Donacik z króliczkiem, proszę bardzo. A króliczka tył. Jest w drugim macie. Mamy jeszcze babeczkę. Też z dupką króliczka. Zobaczcie, jak to uroczo wygląda. Pokerski będzie na pewno się zajadać. Zobaczycie na pewno na moim Instagramie. Może jakąś roleczkę nakręcimy. Zobaczymy. Te ciasteczka to mistrzostwo i naprawdę kreatywność końskiej cukierenki chyba nie zna granic. Babeczki, wszystkie. Takie same tęczowe, nie bardzo mi się podoba ta kolekcja tęczowa, ona jest taka wiecie wiosenna, czuć już, że naprawdę idzie ta wiosna i no chce się, chce się i jeszcze te ciasteczka tak fajnie wszystko dopełniają, więc naprawdę fantastycznie. Te ciasteczka idealnie oddają to, że idzie ta wiosna, no po prostu spójrzcie na to, jednorożce, takich jednorożce jeszcze nie mieliśmy. Jednorożce oraz e, takie tęcze, proszę bardzo. Bardzo mi się podobają te jednorożce w ogóle piękne. Dalej mamy. O, mam pojemnik chyba na ciasteczka, ale super wcześniej trzymałam w takim szklanym słoiczku, no ale wiecie, szklany słoik w stajni, tak nie do końca. Natomiast zobaczcie, jaki super pojemnik tutaj z końskiej cukierenki. Będziemy mogli sobie wrzucić różne ciasteczka, czy to właśnie te donaty, babeczki, czy po prostu tradycyjne i mogę sobie postawić w stajni, zamykać szkatułkę i wszystko cały czas będzie świeże. Polskie lizaczki, nasze ulubione chyba, w sumie moje, pokażę w sumie też to Spodziewać. Ale ja uwielbiam te lizaczki, bo mają przepyszną tą część, jakby nielukrowaną, właśnie. O to chodzi, bo ona jest zrobiona z dodatkiem banana. Także uwielbiam banana, to jest chyba mój ulubiony smak w końskiej cukierce. Plus mamy jeszcze takie paluszki, bardzo fajne do jakichś wygięć, ćwiczeń. Także na pewno nam się przydadzą. Tutaj mamy smak pożyczkowy oraz jabłuszko z cynamonem. Proszę Państwa, proszę bardzo. Na pewno przydadzą nam się te smakołyki do różnych ćwiczeń. Ostatnio też mogliście na kanale zobaczyć, jak ćwiczyłam z pokerskim z ziemi. To takie trochę przygotowanie do wchodzenia do przyczepy, wiecie. I on uwielbia te smaczki i ma wrażenie czasami, że on za nie zrobi naprawdę wiele, jak może nie wszystko. Także bardzo fajnie te smaczki przydają się do różnych ćwiczeń, są bardzo poręczne, można je jeszcze połamać na mniejsze kawałki, no i bogaty skład, naprawdę. Tutaj mamy, słuchajcie, mianowicie owoce, pełnią tutaj jakby tą największą bazę. Płatki owsiane, otręby pszenne, siemielniane, cynamon, mąka pszenna, dosłownie obciukę, żeby to wiecie, złączyć tak samo i olej. Oraz woda, także skład jest naprawdę bardzo dobry i myślę, że waszym koniom nie zaszkodzi. Patrzcie, znalazłem jeszcze takie dunaciki. Zobaczcie, one są bez lukru, bez słodkości, także jeśli obawiacie się, że wasz konie może za dużo cukru czy coś w tym stylu, no to są też takie dostępne fit się także koniecznie zobaczcie i każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Pamiętajcie, że z kodem miserka macie tanie te smakołyki, także pędźcie szybciutko i korzystajcie. Eee, zawsze zakupy robi się milej z takim kodzikiem Super, no i zamawiajcie tą wielkanocną kolekcję dla swoich koników, bo jest przepiękna. Robcie fotki i oznaczajcie nas. I pamiętajcie, zakupy robimy na stronie internetowej końskascukieranka.com. Dobra, a teraz przechodzimy już do dalszego filmu. Matko prawie bym zapomniała o najważniejszej rzeczy tej paczki, czyli uwaga, uwaga! Torcik dla pokerka z okazji urodzin. Kończy pokerek 7 lat już 21 marca, także zdecydowałam się żeby poprosić Końską Cukierenkę o zrobienie takiego torciku. Jeśli wy chcecie to również możecie zrobić taki torcik, znaczy poprosić Końską Cukierenkę, żeby zrobiła dla was taki torcik. Jeśli macie jakiś pomysł na to, to oczywiście możecie powiadomić Końską Cukierenkę, jakbyście chcieli, mniej więcej, żeby wyglądał ten torcik. Także Końska Cukierenka na pewno Postara się zrobić dla Was idealny torcik, a tak wygląda tegoroczny tort dla Pokusia. Niedługo jadę do stajni i będziemy z nim świętować urodziny. Ale ładnie wygląda i przepięknie pachnie. Szczerze Wam powiem, że mm, uwielbiam, po prostu uwielbiam jeść te torty razem z pokerem. No, bardzo je lubię, bo one mają taką tą masę. Ona jest taka pyszna i jeszcze ta słodkość to dopełnia. Kurde, ja nie powinnam, ale to jest pyszne. Naprawdę to jest pyszne. No, pięknie wygląda. Matko, o, on tak niesamowicie pachnie. Już mm, mi się już gryzło, ale nie mogę. Muszę zawieźć do pokerka i zrobić jakieś fajne fotki. Także czekajcie, na Insta będą. O. Ale mm, boże, jak je wiedziałam, to on tak prześlicznie pachnie, że naprawdę mam ochotę go ugryźć. Ja już siedzę na pokusiu, wstępujemy sobie na placyku. Raczej tutaj zostaniemy. Zobaczymy jeszcze jak z moją nogą, ale na razie jest git. O, trochę mam problem przekładać łydkę, ale myślę, że jako tako to będzie. Trochę słońce nam się schowało. Kasia Kaleka, proszę bardzo, tutaj leży z nogą, biedna. <grym> I sobie jeździmy, z racji tego, że po nie chodził w sumie kilka dni jakoś tak, wiecie, m, oprócz pastwiska, bo no ja się kontynuowałam, więc nie zamierzam dzisiaj nic szczególnego robić, natomiast pojedziemy sobie w pierwszy raz w tym roku na placu. Także myślę, że to też będzie dla nas przeżycie i, i no, i chyba tyle. Także sobie występujemy, a później jak już zaczniemy kłusować, galopować, to, to Kasia myślę, że nagrawam jakieś przebitki że trochę czuję to kolano także także tylko chwilę pojeżdżę Mi niewygodnie, więc ja też chwilę Wszyscy poszkodowani, nie? Dla mnie coś jeszcze lepiej, bo trochę mnie to kolano szczypie, więc też jest git jak pojeżdżą krócej. Ojej, taki turbo. Bo noga się wtedy rusza. Co? Bo noga się wtedy rusza, wiesz? No, a nie chciałabym, wiesz. Nie, musisz oszczędzać. Nie nie? Żeby no, później, żeby nie musiała wracać później jeszcze dłużej do zdrowia. Także myślę, że odpuszczę jeszcze sobie przez kilka dni pewnie jazda. Ale dzisiaj go ruszę już jak wsiadł. No tak. Hey, dobra, jak trochę rozruszałam, to nogę, to lepiej. Jest. Początek był kiepski. Słucham? Jak będziesz krócej jeździć, to się nie obrażę. A, Julka, jaki patent. Pokaż ją. Można, można. Poszły. Ale faktycznie tam takie błoto, że. Też bym chyba tak zrobiła. Podtrzymać go? Nie, nie, nie. Jesteśmy po i nie robiłam nic dużego, po prostu go ruszyłam w jedną, w drugą stronę. Nawet żadnych większych, znaczy mniejszych Volt nie pokręciłam, tylko jeździłam koło Kasi, no bo na to kolano jeszcze nie, nie pracuje tak jak chciała, Myślałam, że jak wsiądę w siodło, to ja nie będę go czuła, ale jednak czuję. W galopie trochę mniej, ale jak przestałam już jeździć, w sensie już stępujemy, to czuję je, że mnie boli, także muszę sobie jeszcze dać kilka dni na odpoczynek. Um, no, ono musi się do końca zregenerować, także dzisiaj na spokojnie nic wielkiego nie zrobiliśmy, no ale chociaż uszyłam konia, żeby sobie pochodził, no wiecie, jak jest, zawsze trochę ruchu mu się przyda. Boże, patrzcie na to, jaki chudeł. <ścoughs> o matko, boże, wiosna. Zdejmiemy siodełko z Tajni, tutaj robimy resztę. No, a nawet się praktycznie nie spłacił, także git. Kasia rozpina wszystko, zakładamy kantałek, schodzimy no, ja nóżki podtrzymam. Zrobimy jedzonko, Pokerek zje obiadek, a ja zrobię Pokerku, a co ty tutaj przywędrowałeś? Robię właśnie mu jedzenie, proszę, chodź, dostaniesz trochę pokrzywy, chodź Pyszne? A drzwi latają Robię mu właśnie pudełka Bardzo dużo nowych sił mu przywiązamy, jeśli widzieliście na Instagramie ostatnio zrobiłam mega unboxing ziółek, nie wzięłam ich wszystkich, wzięłam kilka, no ale tak wam powiem, że suma summarum trochę ich tutaj jest, natomiast nie, nie chcę przeginać, więc nie wsypię wszystkich suplementów, wszystkiego naraz. No, ta-dam, ta-dam, Jeszcze. <grafię> Także tak to trochę tutaj rozdzielam i z głową, z głową daję. No ale lubi, no dobra, jeszcze troskę dostanie, bo ty jesteś taki piękny. <grafię> o, a to jest właśnie pokrzywa, co teraz zjadł, uwielbia pokrzywę. <grafię> Kupiłam mu zapas 2,5 kilo, żeby miał. <grafię> a co on tam robić? Przytula cię. On tutaj wchodzi czasami. On lubi tutaj z matką pokucharzyć. Wtedy widzi, co dostaje do jedzenia. No, tak, tu pokrzywę ci daje, wiesz? Tak, tu jest pokrzywa. Pamiętajcie, że zioła możecie kupić w Equi Herbs, czyli na stronie Dla Koni, z 10% zniżką na hasło Mizerka. Poker jak widać poleca. Kasia, też polecasz? No, nie masz wyjścia. Ale nie masz. Nie da dawaj, dzioba trochę. Weź, mm, pycha. Chyba go coś tam... Zakuło? Nie, nie. No wiesz, wysuszona, dobra, starczy. Co za dużo, to niezdrowo. Hello. Idę odprowadzić Pokiego i myślę, że tym akcentem możemy zakończyć dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zostawcie łapeczkę w górę. I no i nie zapomnijcie o subskrypcji, bo naprawdę wiele osób, które oglądają moje filmy, nie subskrybuje tego kanału. A, jak zasubskrybujecie, to mi się miło zrobi i będę wiedziała, że Wam yy, się podobają moje materiały. Także dajcie znać w komentarzach, czy chcecie więcej takich luźnych vlogasów. Nie, ale jesteście jest spójny. Także my z Pokerkiem się z Wami żegnamy. Yy, ja lecę odpoczywać, bo noga mnie trochę boli. Także trzymajcie się, później i czyli pa.